Zimowy wieczór w Warszawie był wyjątkowo surowy. Śnieg padał gęsto, pokrywając eleganckie ulice Śródmieścia białym kobiercem. W jednej z najbardziej prestiżowych restauracji stolicy, Złoty Łabędź, panowała atmosfera ciepła i luksusu. Kryształowe żyrandole rzucały miękkie światło na marmurowe podłogi, a zapach truflowych potraw unosił się w powietrzu. Maryla Rodowicz, niegdyś jedna z największych gwiazd polskiej estrady, siedziała przy stoliku w rogu sali. Jej charakterystyczne rude włosy były teraz przyszpilone szarością, a twarz nosiła ślady lat i życiowych trudności. Ubrana w starą, ale czystą sukienkę, którą pamiętała jeszcze z czasów świetności, trzymała w dłoniach małą torebkę, licząc po raz kolejny banknoty. Przez lata jej kariera przeszła różne koleje losu. Po okresie wielkiej popularności przyszedł czas zapomnienia. Nowe pokolenie artystów przejęło scenę, a Maryla musiała borykać się z problemami finansowymi. Sprzedaż mieszkania, długi, nieudane inwestycje – wszystko to doprowadziło ją do sytuacji, w której każda złotówka była na wagę złota. Tego wieczoru przyszła tu nie bez powodu. Miała nadzieję spotkać starego przyjaciela, producenta muzycznego, który obiecał jej pomoc w powrocie na scenę. To spotkanie miało zmienić jej życie, dać nową szansę na odbudowanie kariery. Za kontuarem barowym stała Katarzyna Nowak, dwudziestoletnia kelnerka z Pragi. Wysoka, szczupła, z perfekcyjnie ułożonymi włosami i makijażem godnym modelki. Pochodziła z biednej rodziny, ale pracując w tej ekskluzywnej restauracji, nauczyła się rozróżniać klientów po ich wyglądzie i zachowaniu. Dla niej liczyły się tylko napiwki od bogatych gości. Katarzyna od początku wieczoru obserwowała starszą kobietę przy stoliku numer dwanaście. Zauważyła jej skromny strój, sposób, w jaki nowo przeglądała portfel i fakt, że zamówiła tylko herbatę z cytryną za piętnaście złotych. W oczach młodej kelnerki była to typowa klientka, która próbuje wyglądać na zamożną, nie mając na to środków. Maryla co chwilę spoglądała na zegarek. Jej przyjaciel spóźniał się już o pół godziny. Nowość rosła z każdą minutą. Wiedziała, że musi jak najdłużej zostać w restauracji, ale zamówiła tylko herbatę, bojąc się wydać więcej pieniędzy przed ważnym spotkaniem. Katarzyna podeszła do stolika z wyraźną niechęcią na twarzy. Jej głos był chłodny i pełen pogardy. Czy zamówi pani coś jeszcze, czy będzie tylko zajmować stolik? Maryla podniosła wzrok, zaskoczona tonem kelnerki. W jej oczach błysnął ból. Rozpoznała w nich wyraz, który towarzyszył jej w najtrudniejszych chwilach życia, pogardę ludzi, którzy osądzają po pozorach. Czekam na ważne spotkanie. Zaraz zamówię coś więcej. Katarzyna przewróciła oczami, nie kryjąc irytacji. Zerknęła na innych kelnerów, jakby chciała się nimi podzielić swoją frustracją.
To ekskluzywna restauracja, nie kawiarnia dla emerytów. Może powinna pani poszukać czegoś bardziej dostosowanego do swojego budżetu? Słowa Katarzyny przecięły powietrze jak nóż. Inne osoby przy sąsiednich stolikach zaczęły się oglądać, szeptem komentując sytuację. Maryla poczuła, jak krew napływa jej do twarzy. Wspomnienia z czasów, gdy wypełniała całe stadiony, gdy tłumy śpiewały jej piosenki, zdały się tak odległe jak sen. W tym momencie jej telefon zadzwonił. To był producent, który dzwonił, żeby odwołać spotkanie. Coś ważnego wypadło, będzie musiała poczekać do przyszłego tygodnia. Maryla odłożyła słuchawkę z drżącą ręką. Katarzyna stała nadal przy stoliku, czekając na odpowiedź, z wyraźną satysfakcją obserwując zakłopotanie starszej kobiety. Maryla powoli wstała od stolika, czując na sobie wzrok wszystkich gości w restauracji. Katarzyna stała z rękami założonymi na piersi, wyraźnie zadowolona z sytuacji. Atmosfera w lokalu stała się napięta, rozmowy przycichły, a eleganckie towarzystwo obserwowało rozgrywającą się scenę. Wie pani co, młoda dejmą, zapłacę za herbatę i wyjdę. Nie chcę pani zawadzać w pracy. Głos Maryli drżał, ale starała się zachować godność. Sięgnęła do torebki, szukając pieniędzy, gdy Katarzyna postanowiła dołożyć jeszcze jeden cios. Właśnie, i może następnym razem pomyśli pani dwa razy, zanim wejdzie do miejsca, na które jej nie stać. Ludzie tu przychodzą jeść, a nie siedzieć godzinami przy jednej herbacie. Jej słowa były już tak głośne, że cała restauracja mogła je usłyszeć. Kelnerka najwyraźniej bawiła się sytuacją, pokazując przed współpracownikami, jak radzi sobie z niechcianymi klientami. Maryla zatrzymała się w połowie gestu wyjmowania portfela. W jej oczach pojawiły się łzy, których desperacko próbowała powstrzymać. Wspomnienia zalały ją falą, pamiętała koncerty w Operze Leśnej, owacje na stojąco, tysiące ludzi śpiewających jej przeboje. A teraz stała upokarzana przez dziewczynę młodszą od jej własnej córki. Proszę posłuchać uważnie, powiedziała Maryla, prostując się i patrząc Katarzynie prosto w oczy. Może nie wyglądam jak wasza typowa klientka, ale to nie daje pani prawa do takiego traktowania. Katarzyna parsknęła śmiechem, zwracając się do innych kelnerów. Słyszycie to? Wykłady o szacunku od kogoś, kto nie ma nawet na porządny obiad. W życiu nie widziałam czegoś bardziej żałosnego. Te słowa były kropką nad i Maryla poczuła, jak wszystkie frustracje ostatnich lat, bieda, samotność, brak uznania, poczucie bycia zapomnianą, wybuchają w niej z niesamowitą siłą. Ale zamiast krzyczeć lub płakać, zrobiła coś, czego nikt się nie spodziewał. Podeszła bliżej do Katarzyny i bardzo spokojnym głosem powiedziała. Młoda Dejmą, może pani nie wie, kim jestem. Ale za chwilę się pani dowie.
I wtedy będzie pani żałować każdego słowa, które dziś powiedziała. W jej głosie zabrzmiała taka pewność siebie, że Katarzyna na moment zaniemówiła. Pozostali goście wstrzymali oddech, czując, że dzieje się coś niezwykłego. Maryla podeszła do lejgi barowej i poprosiła o mikrofon, który był częścią systemu nagłośnieniowego restauracji. Menedżer lokalu, zaskoczony sytuacją, podał jej go bez słowa, czując, że to nie jest zwyczajna kłótnia. Co ona robi? Szepnęła Katarzyna do koleżanki z pracy, nagle tracąc pewność siebie. Maryla wzięła mikrofon w drżące ręce i stanęła pośrodku restauracji. Cisza była tak głęboka, że słychać było tylko ciche brzęczenie klimatyzacji. Wszystkie oczy skierowane były na nią, niektórzy goście nagrywali już telefonami, przeczuwając, że zaraz wydarzy się coś niezwykłego. Szanowni Państwo, zaczęła głosem, który z każdym słowem stawał się pewniejszy. Nazywam się Maryla Rodowicz. Pierwsza reakcja była szmer zdumienia. Niektórzy starsi goście natychmiast ją rozpoznali, młodsi wyglądali na zaskoczonych. Katarzyna zbladła, gdy usłyszała to nazwisko. Nawet ona, mimo młodego wieku, wiedziała, kim była Maryla Rodowicz. Tak, ta sama Maryla Rodowicz, która wypełniała stadiony i śpiewała dla milionów Polaków. Ta sama, której piosenki nuciła wasza mama, babcia, może nawet wy sami w dzieciństwie. Jej głos nabierał mocy, a w oczach pojawiła się iskra, której nie było tam od lat. To była ta sama Maryla, która potrafiła porwać tłum jedną piosenką. Dziś zostałam upokorzona przez młodą kelnerkę, która osądziła mnie po wyglądzie mojej torebki i cenie herbaty, którą zamówiłam. Pomyślałam sobie, ile jeszcze ludzi codziennie doświadcza takiego traktowania? Ile osób jest ocenianych nie po tym, kim są, ale po tym, jak wyglądają? Spojrzała w stronę Katarzyny, która stała teraz z szeroko otwartymi oczami, jakby chciała zapaść się pod ziemię. Pozostali kelnerzy odsunęli się od niej, nie chcąc być kojarzeni z tą sytuacją. Nie przyszłam tu dziś po to, żeby kogoś zawstydzać. Przyszłam na spotkanie, które mogło odmienić moje życie. Spotkanie, które zostało odwołane. Ale może właśnie dlatego tu jestem, żeby pokazać, że każdy człowiek zasługuje na szacunek, niezależnie od tego, ile ma pieniędzy w portfelu. Tłum zaczął spontanicznie klaskać. Niektóre starsze panie miały łzy w oczach, pamiętając młodą Marylę z koncertów. Katarzyna podeszła bliżej, z głową spuszczoną ze wstydu. Pani Maryla, ja nie wiedziałam, bardzo przepraszam. Maryla spojrzała na nią łagodnie. To nie o przeprosiny chodzi, córeczko. To o to, żebyś pamiętała, że każda osoba, która wchodzi przez te drzwi, ma swoją historię, swoje marzenia i zasługuje na godne traktowanie. W tym momencie jeden ze starszych gości podniósł się z miejsca. Pani Maryla, czy mogłaby pani zaśpiewać dla nas coś pięknego?
To byłby zaszczyt. Pozostali goście zaczęli klaskać i prosić o występ. Maryla spojrzała na mikrofon w swojej ręce, potem na twarze ludzi pełne ekspektacji i ciepła. Jeśli ktoś z was też wierzy, że każdy zasługuje na szacunek i chce usłyszeć więcej takich historii o ludziach, którzy nie poddają się, zostańcie ze mną. Ta historia dopiero się zaczyna. Maryla spojrzała na mikrofon, a potem na oczekujące twarze gości. Serce biło jej jak młotem, ale po raz pierwszy od lat poczuła, że jest na swoim miejscu. Zamknęła oczy na chwilę i zaczęła śpiewać jedną ze swoich największych przebojów, Małgośka. Jej głos, choć nie tak silny jak kiedyś, wciąż miał w sobie tę magię, która potrafiła dotknąć serca ludzi. Pierwsza zwrotka była niepewna, ale z każdym słowem Maryla odzyskiwała pewność siebie. Goście zaczęli śpiewać razem z nią, tworząc niesamowitą atmosferę. Katarzyna stała z boku, ze łzami w oczach. Dopiero teraz rozumiała, jaką krzywdę wyrządziła. Gdy piosenka się skończyła, podeszła do Maryli z determinacją. Pani Maryla, proszę mi pozwolić to naprawić. Od dziś będę pani największą fanką. Czy mogłabym, czy mogłabym zaprosić panią na kolację? Na koszt restauracji, oczywiście. Maryla uśmiechnęła się ciepło. Dziękuję ci, Kasiu. Ale nie chcę niczego za darmo. Wolałabym, żebyś po prostu zapamiętała dzisiejszą lekcję. W tym momencie do restauracji weszła elegancka kobieta w średnim wieku. Była to Magdalena Kowalska, właścicielka jednej z największych wytwórni płytowych w Polsce. Słyszała śpiewającą Marylę już z ulicy. Pani Maryla Rodowicz? Zapytała, podchodząc bliżej. To niewiarygodne. Szukam pani już od miesięcy. Chcemy wydać pani album z największymi przebojami i zorganizować turniej comeback. Cała restauracja zamarła. Maryla patrzyła na kobietę z niedowierzaniem. Słucham? Magdalena uśmiechnęła się szeroko. Nastał czas na powrót prawdziwych legend polskiej muzyki. Ludzie tęsknią za autentycznością, za prawdziwymi emocjami. A pani ma to wszystko. Właśnie dziś, kiedy pani śpiewała, widziałam reakcję ludzi. To jest to, czego szukamy. Maryla poczuła, jak nogi się pod nią uginają. Po latach zmagań, po upokorzeniu, które przed chwilą przeżyła, nagle wszystko zaczynało się odwracać. Katarzyna podeszła bliżej. Pani Maryla, czy to oznacza, że, że pani wróci na scenę? Maryla spojrzała na młodą kelnerkę, potem na wszystkich zgromadzonych gości. Może właśnie dzisiejszy wieczór pokazał mi, że warto walczyć o swoje marzenia, niezależnie od wieku czy okoliczności. A ty, Kasiu, pokazałaś mi, że ludzie potrafią się zmieniać i wyciągnąć wnioski ze swoich błędów. Magdalena podała Maryli swoją wizytówkę. Zapraszam na spotkanie jutro.
Mamy wielkie plany. Cała restauracja wybuchła oklaskami. Maryla stała pośrodku, otoczona ciepłem i uznaniem, czując, że jej życie właśnie zaczyna nowy, piękny rozdział. Następne tygodnie były jak piękny sen, z którego Maryla nie chciała się budzić. Spotkanie z Magdaleną Kowalską przerodziło się w konkretne plany. Wytwórnia zaproponowała jej nie tylko album z największymi przebojami, ale także nagranie nowych utworów, współczesnych aranżacji jej klasycznych piosenek oraz kilku zupełnie nowych kompozycji. Studio nagraniowe przy ulicy Puławskiej stało się dla Maryli drugim domem. Pracowała z najlepszymi muzykami w kraju, którzy traktowali ją z ogromnym szacunkiem. Młodzi instrumentaliści prosili o autografy i wspólne zdjęcia, nazywając ją legendą polskiej muzyki. Katarzyna Nowak również nie została zapomniana w tej historii. Po tamtym wieczorze w Złotym Łabędziu dziewczyna zupełnie zmieniła swoje podejście do pracy. Zaczęła traktować każdego klienta z jednakowym szacunkiem, niezależnie od jego wyglądu czy zamożności. Maryla, która regularnie wracała do restauracji, obserwowała tę przemianę z dumą. Pewnego dnia Katarzyna podeszła do stolika Maryli z bukietem kwiatów. Pani Maryla, chciałam pani podziękować. Tamten wieczór zmienił moje życie. Nauczył mnie, że prawdziwą elegancję i klasę poznaje się nie po ubraniach czy biżuterii, ale po sposobie traktowania innych ludzi. Maryla uśmiechnęła się ciepło, przyjmując kwiaty. Kasiu, ty sama to w sobie odkryłaś. Ja tylko dałam ci okazję do refleksji. Młoda kelnerka kontynuowała. Postanowiłam wrócić do szkoły wieczorowej. Chcę studiować psychologię, żeby pomagać ludziom. I to wszystko dzięki pani. Tymczasem pierwszy singiel z nowego albumu Maryli, Powrót do siebie, szybko wspiął się na szczyty list przebojów. Radio stations w całej Polsce grały tę piosenkę, a media rozpisywały się o spektakularnym comeback legendy polskiej estrady. Dzień przed pierwszym koncertem wielkiej trasy, Maryla stała przed lustrem w swojej garderobie. Miała na sobie błyszczącą suknię, a jej włosy były profesjonalnie uczesane. Wyglądała jak gwiazda, którą zawsze była, ale w jej oczach było coś więcej, mądrość życiowa i głęboka wdzięczność za drugą szansę. Magdalena Kowalska weszła do garderoby z szampanem. Maryla, sala jest wyprzedana. Pięć tysięcy ludzi czeka na panią. Jak się pani czuje? Maryla spojrzała przez okno na tłum zgromadzony przed halą widowiskową. Czuję się jak człowiek, który otrzymał najpiękniejszy prezent, możliwość ponownego łączenia serc ludzi przez muzykę. A wszystko zaczęło się od jednego upokarzającego wieczoru, który okazał się największym błogosławieństwem w moim życiu. Wzięła mikrofon i ruszyła w stronę sceny, gotowa na swój triumfalny powrót. Dwa lata później, w słoneczny dzień maja, Maryla Rodowicz stała na scenie Opery Leśnej w Sopocie. Przed nią rozciągało się morze ludzi, dwadzieścia tysięcy osób śpiewało wraz z nią Niech żyje bal.
Jej comeback okazał się jednym z największych sukcesów polskiej sceny muzycznej ostatnich lat. Album Powrót do siebie pokrył się podwójną platyną, a trasa koncertowa biła wszystkie rekordy sprzedaży. Maryla nie tylko odzyskała swoją pozycję, ale zyskała zupełnie nowe pokolenie fanów. Jej historia o tym, że nigdy nie jest za późno na nowy początek, stała się inspiracją dla milionów ludzi. Po koncercie, w garderobie, czekała na nią niespodzianka. Katarzyna Nowak, teraz studentka psychologii, przyszła z bukietem białych róż i ogromnym uśmiechem na twarzy. Pani Maryla, chciałam pani powiedzieć, że zdałam wszystkie egzaminy na pierwszym roku z najwyższymi ocenami. I dostałam stypendium. Maryla objęła dziewczynę ciepło. Kasiu, jestem z ciebie tak dumna. Wiedziałam, że masz w sobie tę iskrę, którą trzeba było tylko rozdmuchać. Katarzyna miała łzy w oczach. Pani wie, że codziennie myślę o tamtym wieczorze w Złotym Łabędziu. Gdyby nie to, nigdy nie zmieniłabym swojego życia. Pani nauczyła mnie największej lekcji, że szacunek i dobroć to najcenniejsze rzeczy, które możemy dać innym ludziom. Maryla usiadła w fotelu i spojrzała na swoją młodą przyjaciółkę. Wiesz co, Kasiu? Ten wieczór był również dla mnie przełomowy. Pokazał mi, że niezależnie od tego, jak bardzo upadniesz, zawsze możesz się podnieść. I że czasami nasze najtrudniejsze chwile prowadzą nas do najpiękniejszych rzeczy w życiu. Magdalena Kowalska weszła do garderoby z szampanem i dokumentami. Maryla, mam fantastyczne wiadomości. Właśnie otrzymałyśmy propozycję z Opery Narodowej w Warszawie. Chcą, żeby zaśpiewała pani główną rolę w muzykalu o historii polskiej muzyki rozrywkowej. Maryla roześmiała się szczęśliwie. A więc przygoda trwa dalej. Tego samego wieczoru, w Złotym Łabędziu, przy stoliku numer dwanaście, gdzie wszystko się zaczęło, wisiał portret Maryli Rodowicz z dedykacją dla wszystkich, którzy wierzą w drugą szansę i w moc dobroci. Z wdzięcznością, Maryla. Restauracja stała się miejscem pielgrzymek fanów, a Katarzyna, która wciąż tam pracowała w weekendy, opowiadała gościom tę niezwykłą historię, która zmieniła życie dwóch kobiet i przypomniała wszystkim, jak ważne jest traktowanie innych z szacunkiem.